Yo, siemanko, z tej strony Leon i witam was bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku z głosem. Bo nie miałem kamerki, ani mikrofonu, ale znalazłem jakąś dzisiaj kamerkę od starego Xboxa, to wziąłem. Wiecie? Ale ja nagrywam po prostu lubię. Ja dawno nie nagrywałem żadnego filmiku, no ale uda nam się nagrać teraz. Ja to wiem. Ale ciekawe. I ja się teraz pytam. Na kolejnym odcinku mi odpowiecie pod komentarzem albo na tym. Czy wy widzicie to? Raczej pasek zadań mój od komputera. Bo inaczej się nie dało, ja musiałem go odkryć. Czy wy go widzicie, czy nie? Jestem ciekawy. Ja cię! Nagrywamy tylko dzisiaj jedną arenę, bo ja nie wiem jak YouTube'a, ile czasu może... Au! Naprawdę. Ale na pewno, tylko 10 minut nagrywamy. Więc... Nie, ten ma miecz. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy to jest YouTuber? Czekaj, czy on ma cheaty? Czekaj, ten typ chyba ma cheaty. Nie no, pewnie on ma cheaty. Ale, gdzie to ucieka? Gdzie to coś ucieka? Aż dotąd. Mhm. Pięknie. On mnie goni? Ej, on mnie nie goni. Ale typ pewnie się zgubił. I on nie wiedział, gdzie ja... O nie, on tu idzie, nie? Zauważył mnie! Zauważył mnie! Nie zauważył mnie! To ja wracam do bazy. Pa, jaki typ! Zauważył mnie? Nie zauważył mnie! Czy... Ale to było... Ale to była akcja! Nie zauważyli mnie.
I tak nie wiem, co za diaksy trzeba kupywać. A nie wiem! Ulepszenia jakieś. 5 Ario. Oha! 5 emeraldów. 5 irona to standardowo. I teraz pewnie będzie 10, więc sobie uzbieram 10. 10 wiedziałem. Standardowe. Co? Czy ja widzę? Jaki typ! Mu rozwalił! Teraz powinienem pewnie uciekać, nie? Nie, gdzie to? Co to miało być? Dobra, to już mnie nie śmieszy. Jest! 5 golda. Trzeba teraz. No to ja już mam. 5 golda. Teraz 20 czy 10? Pewnie 10. Tak, tak fajnie. Albo jak ktoś to ogląda, to niech mi napisze, bo ja nie wiem, czy w ogóle mój filmy mają wyświetlenia jakieś. Chyba że wiem. Czekaj, chyba nie, no wiem. Ale aż 5 emeraldów aż? A to i za ile? 10. No to ja mam 10. Dobra, ja idę. I tak już nie mam łóżka, to ja idę. Gdzieś by pewnie mnie zabiją, ale nie zabiją. A ten typ nie istnieje. Nie, nie ma paczki. O, Neuracht. Ja ci tego nie zniszczyłem, ja ci obiecuję, że ja tego nie zniszczyłem. Ja tego nie zniszczyłem. Gdzie on jest? Czy on do mnie idzie? O nie, on do mnie idzie. Dobra, mój trik. Dawaj trik. No ho. Ten typ do mnie nie pójdzie. Dobra, idzie do mnie. Nie! Tak nie ma. Tak nie ma. Nie ma. Tak nie ma, powiedziałem. Tak nie ma. Tak nie. Ale ty Noriak! A, 6 minut dopiero. To jeszcze mamy czas. Game over. A, to game over. To okej. Co? On jest...
Co? Ten typek się zbagował? Zbagował się. V-user. Wiem, o nie. To też mogę dotykać? A co to są za opcje? Kolor tła czarny. O! Wy widzicie, co ja klikam, nie? Pewnie. Lazy quack. Trzy przyciski. Też trzy przyciski. A jak mają być niby trzy, cztery? A co on się tak głupio na mnie patrzysz? A co wy się tak... Co oni się tak... Nie patrzcie na mnie. Co oni się tak na mnie patrzą? Idę od nich. Nie! Nie zapomnij. Czy ja właśnie zniszczyłem... Czy ja? A, nieważne. Juhu! Jeszcze jeden. Dawaj to! Dawaj to. Dziękuję. Teraz to ja się zastanowiłem, jak nazwę w ogóle ten odcinek. A to może Bed Wars. Bed Wars u Leona. Bed Wars u Leona. Tak będzie spoko. Tak myślę, że będzie spoko. Ale może nie być spoko. To wtedy by było smutno, ale nie. Co ten chłop tam robi? A! Nie wiem. Nie wiem, co te rzeczy robią. Co? Czekaj. Czy ja powiedziałem, nie wiem, co te rzeczy robią? Nie wiem, co te ludzie, ci ludzie robią na tych serwerach.
Może jakieś linki? Link do pobrania jakichś cheatów. Może? Przepraszam, jak to słyszycie, ale ja myślę nad moim kanałem. Bo ja nie wiem, czy ja mam dalej go kręcić, czy nie. Czekaj. No, chyba dobrze powiedziałem kręcić. Nagrywać. No, nagrywać może też być. Ten typ może za chwilę tu przyjść pewnie. Więc ja się przygotuję. Siekierkę wezmę. A siekierka ile ma? 4. A miecz ma chyba 3. <laughs> To nie może być prawda. Miecz musi mieć trochę 5. Siekierką chyba... Siekierką chyba lepiej. Ja wolę siekierką. Trochę. Ale mieczem będę. O, ja cię już długo. Już 10 minut aż. Ja nie wiem, jak to nagrywać. Chyba ma za słaby komputer, żeby to przeżył. Dobra, jeszcze. To jest moja ostatnia arena, jak na dziś. Tak, to będzie moja ostatnia. Jakby co, to ja nie mogłem na DRPC grać, bo zbanowali mnie. Za cheatowanie. Włączyłem flya tylko i bum. I mnie nie ma już. Ten typ chyba oszalał. Jak to można przecież... Tak. Co on tak słabo to obudował? Teraz liczę, żeby mój komputer nie wybuchł po tym, jak go nagram. No nie, on jest gamingowy, tylko nie mam systemu Windows. Jest aktywuj system Windows, przejdź do ustawienia, by aktywować system Windows i ja tego nie lubię. A wy w ogóle to dalej oglądacie? Czy nie? O! Ale miałem wyczucie. Udało mi się. O nie, o nie. To ja chyba już zginę, nie? Zginę, nie? Powiedzcie mi prawdę. Pewnie zginę, nie? Prawda, że zginę? Tak, prawda, że zginę. A ty typierko. Typierko. Ty chcesz... O nie, to ja zginę już. Po mnie. Po mnie. Po mnie. Szybko, no! Po moim. O. Jednak nie. Nie, już tak.
Chotu, chotu, chotu. No to ja nie klikam na try again. To... Hej, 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 hej. W ogóle nie wiem, czy ja mam skin do Knosa. To żegnam się i pa pa!